Za ten papieros już za ten szampan.
No, a Polonez jeszcze jeździ.
No jak, nie widziałeś? A jak? On tonę waży.
8 milionów totka trzeba dzisiaj zagrać. Może człowiek w totka wygra. Nie będzie musiał tego złomu szukać.
Jakbym wygrał w totka, to też bym szukał, Edek. Co by w domu siedział? Na kobietę patrzył? No wiesz. Tysiąc powodów by miała do wydania tych pieniędzy.
Aha, to normalne.
No człowieku. Zimno mi, trzęsę się, gdzie jest ten złom mówi. Złomku, wpadaj tu domku. I siedził.
Pięknie. Zniosę te twoje śpiewanie, aby tylko jakiś się złom znalazł.
Zobaczysz, że się trafi, zobaczysz.
Złomowisko.pl. Nowe odcinki w środę o 22 na Discovery Channel.